Mamy smart, smartfon, gigaset.
Dobra, doliczam dziewięć stówek.
dziewięć stów. Statyw.
Statyw fajny, fajny,
Tripod.
Fajne, to jest
Całkiem
ten statyw jest
spoko.
fajny.
fajny, bo to i w górach.
Mm.
Do aparatu.
Trzy
Czyli
To bierz to przez
wyliczymy?
trzy stówy.
pół.
Dawaj.
Drobnych, to jest fajne.
Kamerka,
Niania.
Nie, to jest niania, no.
niania.
Niania elektryczna.
czterysta złotych.
Ta elektryczna niania, dwie sprzedałem w ciągu niecałej doby. Ostatnio wystawiłem, od razu poszły. To są towary, które schodzą momentalnie. Bardzo dobre towary do sprzedania. Spore.
Koce mamy trzy. Raz.
Ki?
Tak,
Na razie trzy.
Ale wszystkie są takie same?
tylko mamy... Nie.
Nie.
Medisana.
Po ile?
Dwie stówy, dobrze myślisz.
Po dwieście, czyli sześćset w sumie.
Mm.
Tak.
Na razie trzy, no.
Nie wiem, co to jest.
Co to jest? Słuchawki?
Słuchawki do tego, do Galaxy, tak?
No proszę, do mojego Samsunga będą pasowały.
No dawaj pięćset, wiesz.
<laughs> Chyba pięćdziesiąt. Nowe pięćset, ile je liczymy? Trzy i pół stówy?
Yy, no, trzy pół stówy.
Słuchawki fajne były i szybko schodzą, bo są też na, na topie. Jest to towar, który nie jest sezonowy, czyli sprzedaje się cały rok tak samo. Co to? Co to? Co to?
No teraz nie wiem, coś dla kobiet.
To jest laserowy depilator.
Tak, tak. I zapomnieli tam wsadzić.
A, to będzie drogie.
O kurcz.
Najprawdopodobniej, tylko...
Bo to będzie kosztowało może nawet z osiemset nowe.
No myślę, że nawet więcej,
No,
Tak,
bo
bo będzie Rowentor, no.
depilator laserowy.
siedemset złotych.
siedemset.
No.
Tym. To jest zestaw chyba monitoringu do domu.
O.
O.
To będzie drogie.
Nowe tysiąc sześćset. Ile liczymy?
Ale co to jest? To są kamery?
Yy, tak,
E, kamery.
Tak, do, pod dom.
kamera
Kamery.
Mm.
i same kamery nagrywarki tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście.
Wszystko ma to dość dobre. Naprawdę wszystko jest fajne.
Mógłbym kupić taką paletę.
Wileda.
Wileda?
A, mop.
Mop obrotowy.
Wiledy masz dwie, od razu dwie sobie wyciąg.
O, mamuśka, coś dla ciebie.
sto pięćdziesiąt złotych maksymalnie, bo tam dwieście chyba ileś to kosztuje ten zestaw.
No,
Stówę, sto pięćdziesiąt do wzięcia.
To ile liczamy?
sto, to po stówie li.
trzysta złotych za dwie.
trzysta.
O.
trzysta złotych, tak?
No.
Mm, ale to jest fajne.
Dobra.
Dobra.
Pod ciśnieniem wodą.
Następny aparat, też Instax.
Fuji.
Licz trzy stówy też do wzięcia.
No,
Kodak. Co to jest?
Kodak Smile.
to jest drukarka do telefonu.
Do zdjęć, drukarka do zdjęć.
Także bezprzewodowa, bezprzewodowa drukarka do zdjęć.
No, dokładnie.
Trzy stówy do wzięcia.
Instaxy, aparaty, to też bardzo fajny jest.
Aparaty właśnie Instax, one też robią fu- fulorę, fru, <laughs> Boże.
Furorę.
A to co?
Irygator.
Irygator.
A co on robi?
Do, do, do zębów, do czyszczenia. Irygator, między zębami.
Wszystko ci wyczyści zamiast jakimiś nićmi czy czymś. No.
O, to jest,
No.
Używany czy nie?
Mamy grill.
żeby zrobić sobie... Mm,
Używany chyba, bo sobie jest zaklejony, wiesz.
Wyciągam nożyk, tylko tym razem mam nadzieję, że się nie potnę.
Uważaj.
No, zaklejony jest.
no, uważaj, mama.
Między sześćset a osiemset nowy na pewno.
Fajne, to jest fajne. Ciebie latem,
Idziemy do grilla.
Do
no idziemy na grill.
Do grilla idziemy.
grilla to mam, to mam lepsze stanowisko.
Ale nie, to jest y, niszczarka! O, wtopa! Uuu, niszczarka.
Dobrze, że to tworzyłeś.
Grill jest dużo bardziej opłacalny jak niszczarka. No, grill może kosztować kilka stówek, tak? Może pięćset, sześćset złotych, a niszczarka jeszcze bezmarkowa, no sto pięćdziesiąt, no maksymalnie dwieście złotych, ale ona była używana.
Ja generalnie nie rozumiem takiego postępowania. No rozumiem, że ktoś chce coś zwrócić, ale już no, mógłby się chociaż trochę wysilić i chociaż wyczyścić ten towar, który zwraca, żeby to nie była taka kicha. No.